Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym krótko opowiedzieć o tym, jak czuje się osoba samotna, jak się zachowuje, jakie ma przekonania. I będę sobie tu spoglądać w notatki, dlatego że mamy fajnie poukładane, a chcę nam przekazać jak najwięcej. Osoba samotna często ma takie poczucie, jakby szukała tej jedynej osoby. Wiecie, tak jakby poszukiwała, nawet jak jest w relacji, to czuje, że coś lepszego, kto, kogoś lepszego mogłaby spotkać. To jest wieczne takie poszukiwanie. To jest częste też takie poczucie tęsknoty za kimś i za czymś. I tak naprawdę nie wiemy, co to jest, bo to jest często nieuświadomione, ale jest bardzo silne w odczuciu, tak? Taka osoba też czuje smutek albo jak jest jej po prostu przykro, kiedy ktoś nie odpisze jej na wiadomość, kiedy nie dostanie żadnej wiadomości, a gdyby miała sama napisać, wyjść z inicjatywą, to czuje tak, jakby narzucała się, nie? Czasem, kiedy jesteśmy już, mamy jakieś doświadczenie, yy, często nie najłatwiejsze dla nas, jeśli chodzi o relacje, to później mamy takie przekonanie, że a dobra, to ja już nikogo nie potrzebuję, ja już nikogo nie chcę. I często to jest takie nie do końca prawdziwe, dlatego że głęboko, głęboko na dnie serca może być takie poczucie, że boję się tak naprawdę odrzucenia kolejnego. Krysiula. I lęku. Krystynko. Przed tym odrzuceniem, tak? Więc mówię, łatwiej mi jest powiedzieć, dobra, nikogo tak naprawdę nie potrzebuję, już mam dość, ja wcale źle sobie nie radzę, jest wszystko okej, ze mną wszystko jest spoko, jak jestem sama i nie chcę nikogo, tak? I to jest zamykanie się też poprzez ten lęk przed odrzuceniem, nie? Budowanie sobie takiego muru przed sercem, bo po prostu się boimy. Warto w to spojrzeć, bo głębokie przekonanie często jest inne, że tak naprawdę chciałabym, ale boję się zranienia, albo chciałbym. Dalej, taka osoba samotna często w towarzystwie czuje, że też jakby odgrywała taką rolę drugoplanową, czyli mniej istotne jest to, co mówi, co czuje, czasem nawet ciężko jest powiedzieć, wyrazić ten głos, nie? To zdanie, które czuje. I to jest po prostu taki rodzaj dyskomfortu. To jest takie nieprzyjemne, tak jak ja bym nie była ważna z tym, co chcę przekazać, nie? Co chcę powiedzieć. Czasami takie osoby spotykają się też z kimś, Żeby było, że kogoś mam, znam, jestem z kimś i tak dalej, i tak dalej. Ale nie do końca też czujemy, że byłaby to osoba no tak naprawdę bliska naszemu sercu. Takie osoby właśnie bardzo często marzą o gronie przyjaciół, o takich bliskich znajomych, o kimś bliskim dla swojego serca, ale jest to, pozostaje to często tylko w sferze marzeń. Bardzo często jest to zamanifestować, żeby to się faktycznie zadziało w życiu takiej osoby, kiedy te nieświadome programy nie są pouwalniane, kiedy nie są popuszczane. Takie osoby też nie czują miejsca, do którego przynależą, czyli nie są tak mocno z tym często związane. Wiadomo, nie zawsze, nie? A tutaj są takie mm, podpunkty, które zebrałam, więc zobacz, które z Tobą rezonują. Natomiast często to jest właśnie takie, że lubię gdzieś wyjeżdżać, jak jadę, to wcale nie jest tak, że mm, zaraz muszę wracać, tak? Niektórzy tak nie mają. Bardzo boją się oddalić od swojego miejsca, gdzie mieszkają. Nie, nie, nie jest im łatwo to puścić. Więc to jest też taka, mm, taki ważny element tego. Dalej, osoba, która czuje się samotna, czasami kupuje rzeczy, które leżą w szafie z metkami. I to jest bardzo ważne. Nie zwracamy na to uwagi, albo podwójnie za coś płacimy, albo kupujemy coś, co nie jest nam mm, potrzebne. Po prostu tego później nie używamy, nie? Można przejrzeć szafę, można nieraz popatrzeć, czy gdzieś nie płacimy dwa razy za coś. Taka osoba ma poczucie, że nic i nikt nie jest w stanie zapełnić tej pustki. Bardzo dobrze czuje się w naturze, przy zwierzakach, z pieskiem, z kotkiem, w fajnych miejscach, ze zwierzakami właśnie w takich naturalnych, ale nadal to nie wystarcza, czyli idę tam, na chwilę mnie to koi, pomaga, ale tak naprawdę wciąż ta tęsknota wraca, wciąż to poczucie, że czegoś pragnę, czegoś potrzebuję, wraca. E, taka osoba też na spotkaniach często się uśmiecha, jest pełna energii, wszystko jest jakby okej, natomiast kiedy jest sama, nie czuje się dobrze, wypływa smutek, żal, czasem bezsilność już w tym wszystkim. I właśnie tu przechodzimy do tego kolejnego etapu, czyli takie osoby samotne często czują ogromne zmęczenie, dlatego że dźwigają na sobie bardzo dużo, czują bezsilność, tak jakby nie mogły ruszyć do przodu, zrobić czegoś więcej, tak jakby po prostu stały w miejscu. Mało tego, bardzo często towarzyszy ogromne poczucie winy. Jakby chciało się sięgnąć po coś więcej, to tak jakbym nie mogła, nie jestem godna, nie mogę tego mieć. Mm.
I często zaniechamy nawet jakichś działań, żeby po to sięgnąć, bo już przychodzi to uczucie tego ogromnego poczucia winy. Ono jest bez żadnego konkretnego powodu, czyli nic nie musimy zrobić, ale i tak czujemy to poczucie winy. Sam fakt, że chciałybyśmy dla siebie dobrze, albo żeby było nam lekko, albo żebyśmy miały i relacje, i spokój w finansach, i e, jakby ciało, które jest dla nas okej, w sensie my je tak widzimy i tak je postrzegamy, i przestrzeń przyjaźni, czyli i, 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 nie tylko albo to, albo to, tak? I zdrowie, i po prostu fajny czas wolny, i pasję. To czujemy poczucie winy z tego, że możemy chcieć za, wie-, za dużo, więcej niż ktoś i nie wiemy, czym to jest nawet spowodowane i uzasadnione. I to poczucie winy też waży bardzo dużo, dlatego tak ta, to zmęczenie i bezsilność się pogłębia, nie? To jest takie kręcenie się znowu. Ym. I kolejne to jest poczucie niezrozumienia przez świat. Często te osoby tak naprawdę nie rozumieją też same siebie, czy swoich emocji, poglądów, czy czegokolwiek tak w całości, jakby je zapytać, to też nie rozumieją siebie. I to jest duże poczucie po prostu niezrozumienia przez świat. I to jest ciężkie. To, co chcę powiedzieć, to żeby pamiętać o tym, że to wszystko jest do zmiany. Jeżeli mamy ochotę, gotowość, żeby naprawdę mm, nie być w tej samotności samemu, sięgajmy po pomoc. To nie musi być u mnie, to może być u kogokolwiek, gdzie poczujesz. Po prostu idź za sobą, wybierz to, co Ciebie wspiera. Nie zostawiaj siebie w tym, jeżeli odnajdujesz się w tych punktach, mm, o których tutaj mówię, tak? Warto poświęcić ten czas na to. Tak jak mówiłam w poprzednich nagraniach wcześniej, to się naprawdę często zaczyna już w okresie prenatalnym, czyli kiedy my jeszcze nie jesteśmy na tym świecie i tam już bardzo wiele rzeczy może się mieć wpływ na nas. Później te momenty, kiedy nasze potrzeby były widziane lub nie, cały okres dzieciństwa, odczuwania naszych emocji, bycia po prostu przy sobie, czy ktoś przy nas był, to też ma ogromny wpływ. Nasi przodkowie, nasi przodkinie, nasze przodkinie tak samo. Coś może przechodzić przez nas. Czasem mamy takie poczucie, zwróćcie na to uwagę, tak jakby coś nie było nasze, nie? Tak jakby to było tak duże, ciężkie, ale nie dotyczy mnie. Nie wiem skąd płynie, ale jest, jakby przechodziło przez moje serce. To są właśnie te znaki, że to nie jest dla nas i gdzieś to potrzeba puścić, zostawić, żeby nie iść z tym dalej. I pamiętajmy o tym, że naprawdę to, że wcześniej tak było, to, że tak się czułam, czy czuję się tak do tego momentu, to nie znaczy, że zawsze tak się muszę czuć, to nie znaczy, że zawsze będzie to moim doświadczeniem. Jeżeli oczywiście wybierzesz, że chcesz inaczej, jeżeli poczujesz, że masz chęć i gotowość w sercu, to da się to jak najbardziej zmienić dla każdego z nas, dla każdej z nas. To nie jest żaden E, wyjątek, tak? Da się to zrobić, mówię to z własnego doświadczenia, ponieważ totalnie wiem, jak to jest topić się w tej samotności i po prostu być yy, przekonanym o tym, że trzeba być samemu, nikogo się nie znajdzie, czy jak jest się w gronie przyjaciół, to też tak jakby się było samemu. To nie jest prawda. Krysiula jak zwykle chce nam tutaj towarzyszyć. Więc kochani, trzymam za nas kciuki. Kto będzie miał ochotę, z serca zapraszam do kontaktu. Będziemy też zaczynać niedługo warsztaty dotyczące właśnie rozpuszczania samotności. Można przechodzić proces grupowo, można indywidualnie. Jeżeli masz ochotę, napisz do mnie maila, zostawiam tutaj link w opisie do tego nagrania. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, dawaj znać. Jesteśmy w kontakcie. Pamiętaj też o przesłuchaniu poprzednich nagrań, które na, e, wrzucałam tutaj dotyczące samotności. Dziękuję z serca. Jeżeli film był wspierający, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i do zobaczenia. Buziaki.